Przeszkadza, no, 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 proste.
Ja jestem najszybszy, bo jestem <laughs> wyjątkowym biegaczem.
<laughs> No.
Ej, nie, faktycznie ten hippies do tej mapy.
O kurwa.
Nie da się, nie da się, hippies jest...
No na mecie! czterdzieści sekund przed metą się podkładałem.
O! Trochę wyglądasz jak krówka. <laughs> Masz ten kolczyk taki.
O, Karol wygląda jak Karol.
<laughs> Karol jak
Karol
O,
hippies!
wygląda...
a to nie jestem ja. To nie byłem ja.
Przysięgam. Tylko, tylko Krycha nie wygląda jak Krycha, a tak to jest... Tak to...
Jak to nie? Normalnie tak wyglądam, mam taką brodę, normalnie.
Jak to nie? Co ty gadasz? Brodę zafarbował w piwnicy.
A tak wyglądasz! Nie no, przysięgam.
<laughs>
Ja mam taki kolczyk w nosie i w uchu, i w dupie.
Ale ja nie chcę grać takim
E!
No
PiSem, no to nie jestem
Gracz
ale to tak, tak
ja.
Rudyn!
wyglądasz! No.
Ja...
To na
Dobra.
A, tu jest.
kamerę działa i ci wyczytuje, jak wyglądasz.
Start.
Jak ja mam rajbany z Alibaby na czole. Widziałeś, jak on, jakie on ma okulary?
Dobra, o Chryste, dobra, czym się jedzie?
Jakie jedzie? Ja mam loading, ty.
Ja, ja zginąłem. Ja zginąłem, ja zginąłem.
Ci przygniótł wózek!
Ja
Ja mam
Karol...
zginąłem.
loading!
Ty masz loading?
Karola nie ma, dlatego czekamy. Karola nie ma. Dla... O!
O, jestem!
A ja nie mogę nic
Siema, Mati.
Dobra.
zrobić! Dobra, restart, restart, dobra.
O, co to jest?
No i co?
Gdzie tu się do przodu jedzie?
E...
Czekaj, ja zaraz odkryję to. Dobra, ten zginął. E, e. Restartujesz R, restartujesz R.
Tu można robić salta. A ja... O, o. Na który?
Prawy shift! Prawy shift!
Co to jest prawy?
Pra...
Oj, poje, je, je,
Co? Czy
Co za łeb to
je.
tu można zmienić sterowanie?
wymyślił? A!
Zajebiste.
Dobra, jedziemy!
Prędkość piwa czterdzieści, o to chodzi.
O kurde! O kurde! Dobra, jest git.
Ej, ten browar to musi być...
Mati już tam wystrzelił, on się nie odzywa, on się skupia, dobra!
To...
Dobra, Mati się skupił, giga.
Aaaa, zginąłem! Jestem od nowa, ja od nowa przecież jadę, debilu!
Co? Jak się walisz, to od nowa nie ma checkpointów?
A. Czekam na ciebie. Na Q możesz wyskakiwać z wózka, pamiętaj.
<laughs> Żartujesz sobie ze mnie?
Tu jest checkpoint chyba.
<laughs>
Nie. Hm.
Dobra, to jest ciężkie, to jest ciężkie, to jest
Naprawdę?
Ej, faktycznie od początku.
ciężkie, bardzo ciężkie potem.
O Boże. O Boże.
O, złamałem kręgosłup.
Aha, dobra. To co? Wskakuj do wózka i na S O R.
No i od nowa! Co za debil to wymyślił?
I na sor!
Nie no, są checkpointy, ale zajebiste to.
Gdzie są checkpointy?
Co?
Zajebiste, łatwe. O, połamałem się.
Są checkpointy, naprawdę?
Gdzie są checkpointy niby?
Nie, kur... czemu? Nie ma, od, od początku. Ja myślałem, że jak mijasz tę bramkę, bramkę numer trzy Zygmunt Heiser idź na całość, to to działa.
Nie, no dobra! Znowu! Dobra, to jest najgorsza gra, w jaką graliśmy w życiu.
O Jezu. Jezu, Krystian.
Aż tak źle jest?
Stary, ja jestem cały czas na starcie. Ca
O, dojechałem!
Pierdolę takie prezenty, kurwa, co ty to? Co to jest?
A, i jadę znowu, co?
O nie!
Mać!
<laughs>
Czekajcie, bo jedziemy w trzech, jestem za wami.
Bo on dojechał! Ten s*** dojechał!
Jest.
To jest nie fair! O co się s***lu?
A ktoś obok mnie połamał.
<laughs>
O, Mati jest przede mną.
Czekaj, idę. Jesteś? Idę za tobą, za tobą.
Jak przed tobą, jak ja reset jestem na starcie!
No tak, no dobrze, no ja też zrobiłem restart.
To nie wolno szybko, no i naprawdę nie ma checkpointów.
<laughs> Nie ma co szybko.
Popaprana gra.
<laughs>
Nie wiem, ten debil jechał pomału, k***a, w takiej grze!
Nie jechałem pomału, cały czas jechałem szybko.
No ta, ta!
Nie.
O nie! O nie! O nie!
Ej,
Nie, jadę na full piździe.
O nie!
nie wierzę w to, że nie ma checkpointów.
Tu się nie jedzie.
Puzon, chodź się stykniemy kółkami. Kto to? Nie, to Krystian!
Siema Karol, gdzie jesteś? Mam zwolnić?
Dobra, ładuj browar. A za tobą, a za tobą.
Zwalniam.
O, to, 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 to.
<laughs> Ło, jak
Nie no, fakt, że nie ma...
O, o, ała!
przyspieszył! A te... <laughs> się wywalił!
<laughs> O nie. Dobra.
No i gdzie jest ta meta, kurwa?
Pa, Puzon tryharduje, nic się nie
Daleko, daleko jest, daleko jest meta.
No bo kurwa, chcę to przejść chociaż raz!
odzywa, nic się nie odzywa. Wyjadę.
<laughs> On ma tam skupienie poziom siedem tysięcy.
Ej. <laughs> Ej, co jest? Czemu tu nie ma p***nych checkpointów?
Jest! Złamany kręgosłup! Albo coś.
Co, dojechałeś?
Dobra, no i co teraz? Tak, minuta pięć. I co
Ta, na
No Mati ma
teraz?
pewno.
lepszy, Ma, Mati ma lepszy, bo ja zacząłem jak dwadzieścia sekund stałem w miejscu. <laughs>
Czy tu jest tylko jedna pier... mapa?
Nie wiem, nie mam pojęcia, Karol, <laughs> ale na razie to próbujemy przejść.
A kiedy będziemy grać jakąś inną mapę? O ja! Dobra, złamałem stopę.
Dobra, dobra.
Widziałeś mnie? Widziałeś mnie jak na, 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 na styk?
Dobra, zaraz koniec mapy, zaraz koniec mapy.
Wow. O.
O, o, ale mnie obkręciło.
Ej, jadę to dwadzieścia!
Jakim cudem się wywaliłem, co?
Dobra, ja jadę szesnaście.
Aha, no ja się...
Ale tryhard mam. Ja czekajcie, ej, potem są jakieś drifty.
Dobra, złamałem. <laughs> Zamknij,
<laughs> Widziałem,
O.
zamknij p***a.
Mati, co ty żeś odjeb...
Meta! pięćdziesiąt osiem sekund.
Jaki...
O!
Co
To,
I co?
jest?
Kto tu jest?
Ka to Karol mnie wyprzedził, no. To Karol musiał
Czekaj, bo to
Kto tu teraz w
mnie wyprzedzić.
się da...
wózku siedzi? Kto siedzi w wózku, koledzy?
Nie no, ładnie, ładnie.
Czekaj, a to się da zrobić tak?
Czekaj, a weź, weź umrzyj, jakkolwiek to nie zabrzmi.
Nie, bo...
O, o.
Jak się... Czy da się tej schamować?
Ue, już.
Pa, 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 czekaj.
Koniec czasu już jest w sumie. No, już jest koniec czasu. Nie da się chyba hamować. Da się hamować?
Oj, gra.
Nie wiem. Eee!
Patrz, hippies, wygraj mecz
Hippies wygrał.
A czemu Puzon ma złote, a ty ma, ma mniejszy, ma większy czas?
online, nawet...
Ty, rzeczywiście.
Ta, bez kitu, bo był pierwszy na mecie chyba. Ale ja miałem lepszy czas.
A nie, pierwszy był Krycha, pierwszy był Krycha.
Ale oszustwo.
Ale scam, ale scam, scam. Dobra, to była mapa The California, teraz co?
O, kolejna mapa!
Ja mam loading, wy już jedziecie
Koledzy, kolejna
Ja mam
pewnie.
mapa!
loading, ja mam loading.
O kurcze.
O, o!
Dobra.
Ej, ja jestem teraz Gilathissem!
Ej, teraz ja jestem hipisem! Czemu ja jestem hipisem?
Teraz ty jesteś hipisem?
Ty jesteś hipisem, ja Gilathissem, niedobrze.
No nie, to ja nie chcę grać hipisem, kurwa!
Nie, u mnie jest o nie, u mnie normalnie, u mnie Karol jest sobą.
<laughs> Au!
Nie no, ja p... Jak może być Karl sobą?
Ka
Co ty...
No normalnie.
ja nigdy nie byłem sobą, pamiętaj.
O kurde, jaka mapa.
O ja.
No to jest jakaś wyjątkowa mapa, tak szczerze, bo... O, ja p...
To,
skrzynka na listy!
Oj.
to jest miliard zakrętów.
Dobra, zginąłem.
<laughs> Jakie wyskoki.
Dobra, złamało mi piszczel.
A, na spację można skakać, dobra, dobra. Ja odkrywam tę grę, druga mapa, ja dopiero
Dobra. Dobra.
A, no dzięki Karol.
odkrywam, co tu się dzieje.
<laughs> Jak to się stało, powiedz mi?
Co?
Ja się,
Co się stało?
Powiedz mi?
ja się respię, a Puzon na, na respie robi fikołka.
Nie wiem, co się stało, stary.
Przejąłem twoje ciało.
Co się dzieje? Gdzie my jest?
Ale masz...
Czemu moja postać... Ja, nie no, ja jadę, a moja postać podskakuje nagle, nie?
No bo ona jest jakieś... No tak, no bo p*** są te postaci. Nie, nie da się tej mapy przejść. Ta mapa jest nie do przejścia, tak szczerze.
Da się, da się.
O Chryste.
Zamknij się.
Da się.
No i chuj, łupy elektroniczne są.
No na mecie! czterdzieści sekund przed metą się poskładałem.
O!
A, przed metą.
trzydzieści sekund?
Poskład... czterdzieści sekund miałem.
To jest niemożliwe, żeby ktoś tak jeździł.
Jest...
O!
Ej.
No, dobra, nie wiem jakim to było fartem, ale okej.
Jest możliwe, przysięgam.
No nie! I, i, dobra, dobra, nie, ja mam pytanie.
Przysięgam na skina Gilathissa.
Jak robicie te podskoki, te takie, te takie
Na
No
wybicia?
spację.
spacja, spacja,
Ja
Cały czas
kolego.
wiem, że...
spacja po prostu? Mi się postać waliła na łeb.
Ja wiem, że shift jest nieintuicyjny jak, to, jak na przyspieszanie, ale no spacja się skacze.
Kto złamał se stopę właśnie przy mnie?
No, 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 o tym mówię, ja się tu zawsze wybijam.
A...
Dlaczego ja się tu wybijam?
Ale po skaczesz?
Nie skaczę, ona sama postać bo mnie wybija
Shift.
Jak ja, jak ja
tu.
To przestań klikać...
ani razu spacji nie użyłem jeszcze chyba, nie?
Przestań klikać S!
<laughs> Jakie S?
Co ty kur... robisz?
Jakie S?
No S to jest przekręcanie się, a Krycha cały czas się przekręca, kur...
Tak?
O! O nie, ja je...
Ja myślę, że trzeba to trzymać.
Znowu był finish czterdzieści.
Nie, nie trzeba kur...
O kurde, ile to zmienia.
trzymać.
Pa, co się odkrył. siedemnasta minuta filmu.
Dobra, no nie no, teraz Mati to mi dał info. Aaaa!
No to...
Aaaa!
Co ty mówisz do mnie, jak ty gadasz po hebrajsku?
To, to była onomatopeja, to był wyraz dźwiękonaśladowczy
<laughs> Nie mogę cię słuchać.
Jak ty mówisz do mnie?
Krystiana. Jestem na placu zabaw! Jak stąd wyjechać? Co jest? Plac za wyjedź stąd. Dobra.
Dzięki za porady, chłopaki. To jednak rzeczywiście mieliście rację, mieliście rację.
Tyle przejść tę grę.
Oh yeah.
Pyk trzydzieści sześć!
Deptaj.
O, szalony
Kurwa.
Dobra, to się da, to się da zrobić w to się da zrobić,
wariat!
Da się zrobić.
da się zrobić w
Miałem...
Da się.
dwadzieścia sekund, tak szczerze.
A przed chwilą było niemożliwe!
O kurde.
Niemożliwe!
Dobra, ale niemożliwe staje się możliwe, stary. Odkąd napiłem się mojego nowego energetyka, zobaczcie w sklepach, że sklepu coś tam, nie wiem. Coś reklamuję właśnie.
<laughs>
Właśnie złamałem piszczel do
Na...
Widziałem, widziałem, widziałem.
skrzynkę na listy.
Najpierw się z kimś dogadaj.
Stary, bo hippies ma złą aerodynamikę, nie da się tym grać gównem.
Ała!
O, Karol, siema Karol.
Ja pierdolę, czy, czemu hipisi, czemu hipisi mają taką chuj aerodynamikę?
Czekaj, zrobić szybciej. Driftuj!
O.
Wiesz co, to może być przez ilość zioła w płucu lewym.
Chwila, tu się tak da?
<laughs> Do prawego nie przyjmują.
Co?
Niekoniecznie, do prawego nie, tylko lewe zawsze. Prawym oddychają.
<laughs> Ty...
Ała.
O, o, hipisi tylko w lewo patrzą, stary.
Ała.
O, dobra, nie da się tak. Nie da się oszukać.
Hipisi patrzą tylko w lewo? Ciekawa teoria.
<laughs>
Na mecie jest trzydzieści osiem i patrz gorzej.
O kurde!
Ja.
Patrz gorzej. Bo kur... hipis stary dostaje dwie sekundy za to, że hipisem. <laughs>
Za lewe płuco. To dodatek. Do
No nie mogę.
Proste.
Błagam, chuj.
osiemset plus do płuca.
Ktoś mi zabierze tego hipisa.
O kurde. Dobra, nie będę szybciej niż Mati, nie ma nawet opcji.
Ała. Jest szansa lajtowo, nie?
Nie, ja nie będę teraz. czterdzieści dwa.
Będziesz, wierzę w ciebie. Ała.
O, znowu jestem najgorszy? Znowu dojechałem pierwszy, ale mam najgorszy wynik. Okej.
Dobra, przed metą się w tych górkach. Miałbym trzydzieści sekund.
O, ej, ała.
Okay. O! Karol, widziałem cię. Ej, co?
Widziałeś?
A, dobra, już koniec.
Co? A, koniec czasu.
Jaki drift.
No i teraz ty masz
O, teraz ja mam złoto, mimo że
Teraz
złoto.
przegrałem.
Karol ma złoty.
Przegrałem, ale wygrałem. Zajebiście. O to chodzi.
No to jest platyna, kurwa!
Najlepsze triki robił, najlepsze triki robił po prostu.
Platyna.
Te nowe trofeum.
Szlifowana rdza, a nie platyna.
O kurde. Kolejna miejska mapa, chłopaki, coś co uwielbiamy.
Ale poczekaj, my się wczytujemy!
No dobra, przecież każdy ma tyle samo
Dobra, ja też mam loading.
Dobra, jestem znowu...
czasu.
Znowu jestem...
O!
Znowu jestem ćpun... Znaczy nie, teraz nie jestem ćpunem, ty jesteś teraz ćpunem.
To jest Włocławek jak nie.
Ma...
Ja czuję, że my jedziemy po tuje do Auchan, nie?
Widziałeś to, Mati?
<laughs> De Włocławek!
Dewocławek Kore.
Au, au, ała, dobra. To poleżę, przejedź się po mnie.
Nie, dobra, tego się k***a przejść przez tą rampę.
Daś się.
No, co to za rampa? Na full speedzie.
Klawisze trwałe, ku...
No to ja wiem, w dwa tysiące dwudziestym czwartym masz klawisze trwałe?
O kurde, gdzie mam jechać?
Nie dotykaj, to są rzadkie tematy.
O, rzadkie?
O, a jak wy to...
Rzad...
Ła!
No co? Mhm. Dobra, chłopaki, jakby co?
Nie da się.
Jakby co? Po drodze jeszcze są tory, nad którymi trzeba przeskoczyć.
Jakie k***uje?
Włocławek, mówiłem, że Włocławek.
Są tory.
Wyruszaj tą k***ę! Nobie ty! To driftem trzeba, a nie!
Ała, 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 ała.
Dobra, o ku...
<laughs>
Jak przeleciał!
Wózkiem! Co za śmieć!
Co?
No to mówiłem k***a szybciej!
Wózkiem mi zajechał!
Przeszkadzasz mi
Ej, a są tory,
Jadę!
Fuck!
faktycznie.
Jadę! Jadę!
Cicho.
Chłop, co mnie wywalił!
Czekaj, bo mam try, mam tryharda teraz.
Śmieć!
No dobra, ty tutaj hardujesz, a my k***a tutaj pojedynek włocławski.
O.
No chodź!
Ku... Przed metą!
Się krycha!
Włocławek versus Lublin, ku...
No, <laughs> stary, resetuj, bo mnie w...
Gonię cię.
Ale k***a, my się rozpędzamy do jakiejś prędkości po...
No prawda.
Ała! Jestem za, po, za płotem, za miedzą.
Za czyim?
Ku... Nie wiem, ale tu je rosną.
Dobra.
Jakie drzewa tu rosną.
Uh, przejechałem to jakimś cudem.
A ktoś dojechał na metę już, nie?
O nie, o nie, o
Nie.
Reset.
nie, o nie. Dobra, mo mogę ten... O Jezus, o Jezus, mogę tędy? Proszę. Mogę tędy?
Dobra.
Co?
Kto pierwszy dojedzie, ten ciepły.
O, ja mogę być ciepły. <laughs> Mi to nie
Że w sensie
<laughs>
przeszkadza.
temperaturowo, wiadomo.
A no tak, scoring temperatura.
Temperatura!
Tak jest. Jezu.
Eee! To jest tylko straciłem, straciłem tylko z piętnaście sekund na tym, że wjechałem gdzieś na bok.
Jesteś? On się wózkiem zahaczył o tory i wyleciałem.
BOOM!
Ja to samo.
trzydzieści trzy!
Ja to samo.
Dojadę... Mi...
Dobra, go nie... Ej, dobra, trzeba przeszkadzać hipisowi, k***a, to jedzie.
Weź od...
<laughs>
<laughs> Siema, ćpunie!
Ej, ała! Kurwa!
O nie, no nie!
Dlaczego?
O kurde.
Rest in hippies, kur...
O, rest in hippies.
<laughs> Rest in hippies. <laughs>
Goń.
Ja pier...
<laughs>
Rest in hippies to mój nowy ulubiony tekst, przysięgam.
Rest in, rest in
O kurde.
Rest in hippies.
hippies. <laughs> Czekaj, bo tu tory, nie? Wybij się. Ała.
trzydzieści osiem! Minimalnie pobiłem rekord.
Na, na pewno nie miałeś tyle.
Minimalnie, ale Mati no trzydzieści trzy, chłop tutaj... Chłop chyba oglądał tą grę wcześniej i zapamiętywał mapy.
Ta, jasne.
Patrz, obróciło mnie na wózku przed finiszem! trzydzieści! Gówno gorzej od ciebie. trzydzieści osiem osiem. O nie.
trzydzieści osiem osiem?
Tak.
<laughs> czterysta milisekund się...
A!
Mam temperaturę, no.
czterysta milisekund, o!
Bo zahaczyłem na koniec, no. Ale to się da zrobić lepiej.
<laughs>
To jedź! Jak ja to przeżyłem? No kur...
No jakimś cudem.
jedź! I pich ten tam wystrzelił.
No, wiadomo, trzeba lecieć. Chyba że to nie do mnie mówiłeś.
trzydzieści... Nie, nie, nie. Chyba że to byłeś ty, no. Nie.
Co mu se piszczel na Z tej drodze!
Dobra.
Mogłem jeszcze, po mogłem jeszcze pobić rekord.
Dobra, czas!
O, teraz tak.
Nie mogłeś.
Grunt, że dojechałem. Ja przegrałem z nim o długość blanta, no co za hippies, nie?
Ah, ja miałbym teraz ze trzydzieści pięć sekund.
Nie, no najgorzej jak grasz hipisem, wtedy najczęściej przegrasz gry, tak szczerze.
Ech.
No bo włosów masz więcej i ci tego przeszkadza. No, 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 proste.
Ja jestem najszybszy, bo jestem <laughs> wyjątkowym biegaczem.
<laughs> No. Biegaczem?
<laughs> Biegaczem. Ja... Hippies run! No nie, tylko nie to!
Hippies run.
<laughs> Najgorzej, jak dostajesz hipisa, k***a, to ci się nie chce już grać, to kurwa.
<laughs>
Ja jadę za tobą, bo... O, ja też!
A mi jeba.
Ten sam kontener, nie?
O nie, container problems, guys.
Bez kitu. Okej.
Dobra, się ginę.
Łamałem się.
Bridge? Ała, ja je.
Nie można, w ogóle tutaj nie można po lewej startować, po prawej jest o wiele lepiej. O, no wyjaj!
Po lewej też jest dobrze.
Co to za żul?
<laughs>
O ch... No. Ja już mam...
Ja se powoli.
No i tyle.
Ja se pojadę powoli na waszych błędach.
<laughs>
Na naszych błędach, jak ja żadnych błędów nie popełniam, kolego.
Powoli. Jak to nie? Się wyp... sto siedem sekund.
Żadnych, w życiu żadnych.
Nie, skrzynki na listy, o chodzi!
Au.
No, ale tu jest dużo zakrętów, jest giga dużo zakrętów.
Nie, jak mnie krawężnik pokonał, to ja nie wiem. Ja przysięgam, żule mają większe durability niż ludzie na wózkach.
<laughs>
Ja pier... Żula żaden krawężnik by nie pokonał.
Ty, ale nie ma takich zawodów na świecie, nie? Że na przykład jedziesz sobie na wóz, hobby.
Nie, no kur... Ta, i też jest, też jest licznik śmierci pisów, co nie?
O!
Ej, ja myślę, ja myślę, że jedyne, gdzie można znaleźć licznik śmierci hipisów, to jest Woodstock, co nie?
To jest... Chodzi ci o Poland Rock Festival chyba, nie? Czy tak?
Poland Rock!
Cały festiwal!
Jerry, Jerry Owsiak pompuje tam.
Ja myślę, że poza, że, że ludzie nie oglądaliby takich wyścigów dla samych wyścigów, tylko dlatego, że zobaczcie, jak ktoś się wyp***i o skrzynkę
No.
Ta.
pocztową. <laughs>
Ta. Jak żul łamie kręgosłup na tym, nie? Przesada, nie?
Ej, ja mógł, ja szczerze, ja nie mógłbym, ja nie mógłbym czegoś takiego oglądać, bo bym się wkręcił w bo bym stawiał na tych żuli kasę.
Ała, ała. I ja. <laughs> Ja pier...
<laughs> Który żul pierwszy wy...
Ta,
Mati,
Ja...
żul w zielonej obsranej kurtce, kur...
obstawianie za bardzo ci się w tego, w żyły w tego wkręciło.
miejsce szóste.
Szczerze, za dużo jest tutaj zakrętów, nie da się tego zrobić. No
Da
To jest dużo
nie da się.
się, ała,
zakrętów, no.
Jak ty to robiłeś dwadzieścia pięć sekund?
<laughs> nie.
Psie oszuście, ku... Ty k***a Poland Rocku miałeś V I P spota.
<laughs> Psie oszuść.
Nie no, nie mogę.
Spoko, zaraz ty zrobisz to w osiem na... O
On miał,
Nie mogę, ty...
kurwa.
Ty...
on na Poland Rocku miał ten zastrzany namiot.
Nie, on k***a... On, on ten, ten z k***em na Jurka Owsiaka k***a przemyca.
Dobra, wolniej, wolniej, wolniej. Bo tu jest naprawdę dużo zakrętów.
Dobra. Nie da się, nie da się, ku...
Jest giga dużo zakrętów, no.
Da się. Ała, no, krawężniku.
Bo wy jedziecie ku... na godzinę, no to k***ami.
Ło! Walnąłem dupą w tego, w skrzynkę pocztową, ale się nie wywaliłem.
Ja je.
No to oszustwo to jeszcze raz, ej!
A tu wyskoki nic nie potem, nie zwalniają.
Nie, dobra, śmietniki, ku... Po co są śmietniki, ku... Torze, co za debil. Oczyśćcie tor, ku...
Jak zwykle na od... jest to robione, kur...
Zwyknie dojechał środą.
O.
O! O!
Dobra, hydrant, hydrant zaliczyłem plecami.
Hamuj, hamuj! Ej, nie, no nie do przejścia. On to jakoś z ten...
Nie, on to cheatował
Kocha.
Dwa razy to przelazłem już przecież.
jakiś skrót nas. Ta, dwa razy.
No, poprawiłem wynik, zobacz sobie.
No bo kur... mapy z zakrętami są dla dzieci. No przecież ja p... nie będę hamował. Nie będę hamował hipisem, k***a. <laughs> Hipisi są stworzeni do zapalania, tak?
No tak, no proste.
Raczej, raczej do spokojnego odpoczynku, no ale mogę się mylić.
Od ta, spokojnego odpoczynku, jak masz k***a, tak dalej we krwi.
No to mówię, że wieziesz się pomału, nie?
Ła, dwadzieścia osiem i pół! Woo!
Ja je...
O, kogoś spotkałem.
No i
Dalej.
umarłem.
A kto tego o mnie jedzie?
Ja.
A, no dobra.
O, gorszy.
Czyli ty przejmujesz... Dobra, czyli ej, k***a, jakieś cheaty. Czemu my przejmujemy sobie nawzajem postaci? Ty jesteś lepszy na hipisach, k***a. Ty miałeś jakieś długie włosy, kolego.
One nie mają właśnie jak...
<laughs> Karol ukryty hippies.
<laughs> No.
Karl...
Wczoraj się goliłem, jak co?
<laughs> Gdzie?
Karl, Karl mój tak... Karl mój...
No, no, trafiłeś.
Karl mój tak. Nie no, Asia, tylko na stację jadę, ku...
O!
A tak naprawdę jedzie na Polendroka.
O! trzydzieści osiemdziesiąt. Dobra, to się da zrobić w dwadzieścia pięć sekund, bez kitu, nie?
Wow!
dwadzieścia pięć sekund.
No, tu powiem ci, jest hardo, jest hardo.
Mówcie o goleniu, bo mi szło wtedy.
Dobra, i, i szczerze, i, i kurczynki na listy, przysięgam.
<laughs> Myślałem, że powiesz, myślałem, że zatrzymasz się na skrzynki.
Lootboxy na listy, kur...
<laughs>
Nie, no ja... Ja pier... No!
No nie, no już jechałem.
No!
Dojechał na koniec!
Jaj! No i kur...
Dojechał!
No ja miałem, ja miałem hippie snerfa!
<laughs> Hippies, nerw.
Ale lekko.
<laughs> Nerw do życia, jesteś hipisem.
O sto milisekund miałem...
Ale możesz jeszcze zmienić drogę życia.
Ej, to wychodzi na to, że Puzon jeszcze nie wygrał, nie? Kto nie wygrał?
Jak ja wygrałem k***a, za pod rząd?
Przecież teraz byłeś trzeci, a wcześniej cię nie było.
Ja pier... Co? Nie no, dobra, w k***a.
Dobra. I znowu hippies?
O.
Ale ja oj, rzucił mnie
Au, ej!
<laughs>
puszką!
Kurwo!
O, widzę, że się na starcie we dwójkę.
Kto rzucił puszką? Kto rzucił puszką we mnie?
Je, nie umiecie się bawić, kur... do przodu, a nie jakichś specjalnych zdolności używasz, Harry Potter, kur... Jedź.
Dobra, już znam, już znam metę, znam metę, znam metę.
O. O.
O ku... <laughs> Co ja od... Chłopaki, mam dla was wyzwanie.
Dobra, nie bo...
Jak jedziecie, to za pontonem czerwonym w lewo.
Za pontonem w lewo.
Za czerwonym pontonem w lewo.
Ty jesteś kondomem. Ty jesteś kondomem.
Za kondonem w lewo, pamiętaj.
O ku... <laughs> Tam jest najlepiej, tam ja mogę nie dojechać, ale tam, tam jest, tam jest grubo, tam jest grubo. Jak któryś z was to przejedzie, to naprawdę pokczamp.
czterdzieści dwa, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Nie! Oh.
Dobra, to się da zrobić w trzydzieści siedem i osiem. Czuję to, wyższa matematyka, ale...
trzydzieści siedem i osiem?
trzydzieści siedem i osiem na bank. Trzymaj browar.
czterdzieści!
Czyli
O nie,
Odejdź, dziadzia.
gorzej?
dobra, dupa.
Czyli wygrałeś, czy...
No, z hipisem, wy... hipisem wygrałem, stary.
Kur... będzie tak.
<laughs>
Za kondonem w lewo, pamiętaj.
Ja nawet nie wiem, jak tu wygląda dalsza część mapy, szczerze mówiąc, bo wy, tylko wy tu jechaliście.
Ja wpadłem do rzeki, ku... <laughs> <laughs> Umyłem hipisa, dostaję nerwa w...
czterdzieści cztery!
O kurde.
To słabo.
Gdzie jest ta meta?
Czy ja, wyg- Czy ja wygrałem o siedem milisetnych sekundy?
Gdzie? Czy ja w ogóle jadę w dobrym kierunku?
Jak wygrałeś?
Ja. Ta, jestem pierwszy o zero zero siedem.
Aha.
Dzwoń do Bonda.
Gdzie jest ta meta? Tu!
Dzwoń do Bonda.
Chryste, przecież ta meta to jest jakiś kosmos daleko. Dobra, który z was robi ze mną?
A teraz jeżdżą tutaj.
Który z was robi ze mną?
I...
Skoro już macie swoje czasy.
Dobra. No, to jestem za tobą, no.
No, za pontonem, za pontonem w lewo.
Nie! trzydzieści dwie sekundy bym miał, uderzyłem w belkę przy mecie i zginąłem. Nie zaliczę jak coś, nie możecie umrzeć.
<laughs>
Kto to wymyślił za zasady, że żule hipisi nie mogą umierać? Przecież to jest podstawowa umiejętność.
Za się jadę na kacu, walą browary w wózku, nie wiem co się dzieje.
Ej, dobra, taka jest turbo, turbo, tak szczerze. Nigdy nie grałem w większe gówno, ale strasznie.
Ała, kurwa, hydrant.
<laughs> Hydranty są zwodnicze, no, no, no.
Dobra, pompuj. Pompuj tam. Zwodnicze? Dobre, dobre, podoba mi się.
No, wiem, wiem.
Aż mnie obkręciło. Tu mogę?
Ja wyjechałem!
Dobra, trzydzieści osiem!
Przejechałeś właśnie.
No nie da się trzydzieści osiem pobić, no przysięgam.
Da się, da się.
Nie wiem, w dupie to mam.
No nie, bo uderzasz w belkę, jak przyspieszysz pod koniec, kur...
Nie motywowałeś mnie do tego, żeby to zrobić.
<laughs> No, hipisa pokonasz? Kur... Taki...
A co ja, co ja powiedziałem?
Ej, pomogłem Krystianowi, pomogłem Krystianowi, Krystian będzie miał rekord.
trzydzieści...
Szeptałem go w dupę i...
Ale to nie ja.
A, to kto to kur...
To nie mnie walnąłeś. Ja jechałem sam.
Jak niemożliwe, niemożliwe! To byłeś ty, kur...
Nie, przecież za mną nikt nie jechał!
Jechałem ja na espie! I dzięki mnie skręciłeś, kur...
Nie no ja... Ja nie rozumiem, o co chodzi.
Przez niego, oszuście. Dobra, spalaj.
Grałem tyle... Tyle razy skakałem przez ten most i ani razu się nie waliłem. Teraz się walam za każdym razem.
Czekaj, ile tu czasu zostało?
O.
Nie, a trzydzieści osiem to jest niemożliwe.
Nie.
Ja zrobiłem teraz trzydzieści dziewięć. To już końcówka raczej. Krycha w ogóle nie przeszedł tej mapy.
No ja nie przyszedłem jeszcze.
<laughs> Jo.
No bo ja cały czas ten skok robiłem.
Ja! Za o belkę miałbym trzydzieści cztery, nie?
O nie. O nie, nie mam czasu.
Ja! Wiesz jaka belka, nie? Jak tam się zaczyna wybijać.
O nie!
Kurwa, tą belkę zahaczyłem. Ja... Ja...
Dobra!
Zaś platyna?
trzydzieści sześć...
Nawet nie zrobiłeś!
Mam na nagraniu, mam trzydzieści sześć i pół sekundy i wjeżdżam w, wjeżdżam w finish, koniec mapy.
Czyli nie masz!
trzydzieści sześć i pół i koniec mapy.
No czyli nie masz!
Jezu, jaki syf. Ale dobra, mam udowodnione, że tam dojechałem praktycznie.
No ale udowodnij mi.
Nie.
Zamknij tam mordę. <laughs> Bałeś się, że dlatego.
Ej, to jest, to jest ta sama, ta sama mapa, czy nie?
Nie, to jest inna.
A to jest inna. No to ile my...
To jest inna. One są podobne stylistycznie, ale...
Nie, mnie zastanawia, mnie zastanawia ile set tysięcy godzin będziemy na getty odcinek. Bo nikt, nikomu nie chce się przestawić w to getty. Ej, tak będziemy całe życie siedzieć.
No, iście się w to gra, stary.
<laughs> Będziemy całe życie tutaj siedzieć, przysięgam.
Ja, wiesz, na co bym czekał? Jakby dali możliwość robienia customowych map. To byłoby kozackie.
Ta. Ta, to byś k***ki na listy ustawił. Czemu Karol nie jedzie?
Jadę, jadę, ja po Lidlu ten mapę robił.
No a! Jakim cudem ja się tam wyj... To ja nie wiem.
Dobra, jest problem tutaj. Tak szczerze, początek jest problematyczny.
Ej, ale była ta mapa, nie?
Nie, to nie ta Karol.
No, identycznie jak koleżanka przy wcześniej.
<laughs> Wygląda. Ale jak się napijesz, to wszystkie koleżanki wyglądają podobnie.
Koleżanka.
Oj, przestań tutaj demoralizować.
<laughs>
O!
Co tam, Mati? A, tu nie można!
Śmietnik.
A, śmietnik. A, tak, śmietnik.
E, bratku. Śmietniki. Na Woodstocku
trzydzieści
No.
porozstawiałem tego.
osiem i trzy. Dziękuję bardzo.
Jak, jak ty k***a zrobiłeś tą mapę, jak ja pierdolę...
Normalnie. Przed chwilą kurwa miałeś problem, że nie...
No bo nie grasz hipisem, k***. Nie grasz hipisem, k***.
Ja odpalam...
To nie fair.
Ja se poradnik na YouTubie i se przechodzę mapy, no.
Sy... Ta, poradnik, k***. To mo można jakiś poradnik, żeby nie grać hipisem, proszę, k***.
<laughs> I sobie przechodzę.
Ktoś nagra.
<laughs> Karol ci nagra taki poradnik, nie ma problemu.
Ty, ale ty nie rozumiesz, że wygląd postaci nie ma wpływu na jazdę wózkiem.
No ale on, ale on był hipisem, tylko... Ma, ma, ma,
Nie rozumiesz tego.
Nie, mentalny ma, mentalny ma.
ma. Ma mentalny w chuj, to tak samo, nie wiem.
<laughs>
Co to, bo nie...
No nie wiem, czekaj, k***, bo ginę, a ty mi gadasz. Stary, to tak samo, gdybyś, nie wiem, miał brać udział w wyścigu rodzinnym kocyków plemiennych, czy co, nie wiem. Stary, i rodzina ci ginie dwie minuty wcześniej w wypadku i mówi tak, ziomek, no ale przecież możesz jechać, o chuj chodzi. No to tak samo, tak samo, gdy grasz hipisem, stary, to jakby, no gorszej kary nie możesz mieć mentalnie.
Jakąś na pewno możesz.
No nie możesz, no ja tej mapy nie mogę przejść, ona jest antyhipisowa, k***.
O Jezus. Ej, ale, ale, Mati, Mati, stój, chodź, chodź, chodź tu na lewo, patrz, patrz, chodź tu, chodź tu, chodź tu, patrz.
Nie, no czekaj.
Patrz na to.
Na lewo?
<laughs>
A, to jest takie oszustwo. O kur... Tak, przecież to jest skróty, ale nie wiedziałem, że takie.
Wow! Zajebista rampa, ku...
I się na drugie zjeżdża!
Jak w Tarnowskich Górach w akwaparku, ty!
Odsuń się! Kur... jadę na full p...
Co?
Zobaczymy, co się stanie.
O kur...
Jak zginę, to zginę. Jak przeżyję, to to szkoda.
O!
Aj, no nie da się tego uratować. Ej, da się! Ty kur...
A przejdźcie to chociaż raz.
Ja przyszedłem.
Zamknij się!
Tak?
<laughs> No ja nie przejdę tego
Jaki czas?
Nie lepszy od ciebie, Karolo, ale, ale przyszedłem.
hipisem, no kurwa.
O kur... Dobra, udało się jakimś cudem.
Makaron mi stygnie.
<laughs> P***ne życie.
Jak tu niby na górę?
Nie mam czasu jeść, jadę wózkiem, pamiętaj.
<laughs> A z czym makaronik? Pewnie z jajem.
Z ketchupem.
<laughs> Z nadzieją, że przeżyjesz.
Z kebabem, z ketchup.
Z ketchupem nad zimno.
Ja jem makaron zawsze z tym samym, z nadzieją, że się k***a dławię i zginę.
O Jezu.
To smacznego.
Dzięki, stary.
To nie żuj, po prostu połykaj, nie?
<laughs>
<laughs> Mówię ci to z własnego doświadczenia, nie żeby coś.
<laughs> Tak.
Kiedy, kiedy miałem smutniejsze dni, to właśnie żyłem, a nie płakałem. Dobra, k***a!
<laughs> Żułem i...
trzydzieści pięć!
Szalony.
Skrótem, skrótem, skrótem. Tym skrótem na lewo.
Ała, ała.
Nie wiem, tam ta postać się tak wywala łatwo.
No, no kur... Oczywiście, że tak, ale o to chodzi. Jeśli to ma być adrenalinka.
Adrenalinka, mówisz.
Adrenalina. Jasne!
Adrenalina! O.
trzydzieści pięć na pewno.
E, chłopaki, jakby co, to ta lina, która wisi w powietrzu, nie? To w nią też
Można jej
Adrenalina?
możecie przywalić.
użyć? Posuń k***, pi... <laughs> Jadę browary, pijemy! Dobra. No i git.
Jak się, jak się obraca postacią lewo-prawo?
S, W. A, lewo, prawo to nie da się.
Aha.
Kurwa.
Tylko w ten sposób się da, okej.
Ja zawsze drugi, dlaczego mnie życie tak kara?
Jezus.
Stary, ja jestem hipisem.
O, ja już, ja już nie zdążę nawet dojechać, jak nawet jakbym chciał.
A ile do końca? Gdzie to jest timer?
No ten czerwony, kur...
No, na lewo masz.
Ten zegar! O Jezu, nie po...
No, koniec.
O chuj! No nie, miałbym lepiej!
Zaś platynę! Ja jem.
Fajne, fajna, fajna gra.
No ale... Ale jak to powiedziała mi jedna osoba, no niestety nie udało się nagrać tego, <laughs> że miałbyś lepiej. <laughs>
A to mieliśmy nagrywać to?
Tak?
Żartuję, nagrałem!
<laughs> Dobra, ostatnia, ostatnia mapka.
Ostatnia, dobra, la, the last but not least. Ale jestem przygotowany sportowo. Słyszysz?
O ku...
Ale ci os...
Kliknąłem.
Dawaj, kur... Jest!
Hippies.
Jest!
Nie jesteś hipisem?
No, Jezu, jak mi...
Dobra, wywalamy Karola. Eldo!
Kurwa jeszcze.
O Jezu, tam trzeba wolniej. O Jezu.
Jak padłem na trawnik i utknąłem.
Bo w Carrefourze kółek nie oliwią, no się ślizga ten wózek jak gówno.
<laughs> Jak gówno?
W D czterdzieści.
No, w szprychę W D czterdzieści, cokolwiek nasmarować, nie wiem.
Ej, prosta jest ta mapka!
No super.
Serio?
No serio prosta jest ta mapka.
No to w porządku. Się p*** ziomek, że ją przeszedłeś.
<laughs> Dzięki.
My z tobą nie gadamy już.
O, faktycznie. O, dwadzieścia jeden, dwa, co? O sekundę. Dobra, teraz na pełnym speedzie. Pełna k*** do przodu.
O kur... Odjebałbym tak dobry wynik.
Nie, dobra, ty trzeba takie kręty, kręty robić, że ja znasz coś roz... Bo wy jedziecie pomału, ku...
<laughs>
Albo pełna ku...
Ja, ta trzydzieści sekund pomału.
dwadzieścia sekund, stary, co ty pierdolisz?
Ja pierd... Pobij to!
siedem sekund powinieneś zrobić.
dziewiętnaście i osiem. Pobij to.
O, dobra, obróciłem się.
Pobiłbym, gdyby k*** błąd Matrixa go!
Ale jechałem na pełnej...
<laughs> O. <laughs>
A dwadzieścia sekund zatrzymałem w połowie trasy na chwilę.
Na pełnej pi... <laughs>
Na papieroska.
Ja też, ja też, ja też, spokojnie.
No, cygaretę pauzę.
No, ale dobra, dobra, da się, da się to zrobić, da się to zrobić na pełne. Dobra, wymasterujmy tą mapę, tylko hippie z drogi, no! No kur...
Patrz, co się dzieje.
mogę, random no.
Ała.
<laughs>
<laughs> Jebany.
Nie mogę, no czemu zawsze random ćpun mi przeszkodzi w marzeniach?
Zaliczyło mi, zaliczyło mi, bo moje ciało doleciało!
Ile miałeś?
Aha. dziewiętnaście siedemset... O kur... milisekund cię pokonał.
Na pewno. No weź hipisie. Faktycznie coś jest z nim nie tak.
<laughs>
Nie, no wypadłem z drogi przez tą k***ę!
Przez kogo?
No Jolanta Nanas! Jolanta Nanas, kur...
O, ktoś dole dojechał.
Ku...
Wypadłem z...
Byłbym rekord, ale Jolanta Nanas przeszkodził.
<laughs> Ta, tłumacz się, tłumacz się.
<laughs> Jolanta na nas.
Lecimy!
Cannabis, whisky, ananas.
Co?
Wyp***aj słuchać palucha.
Co? Pizza tylko z Jolantanasem. W domu.
O, dwadzieścia sekund.
Kur...
To jest ta...
A, no nie, nie.
Hydrant! Hydranty.
Na full p*** robiłem dziewiętnaście dziewięćset. No.
Drugi, no kurwa.
No ja mówię, Mati, że to nie jest takie...
Pełna p*** shifta.
dziewiętnaście osiemset zrobiłem, czyli praktycznie to samo, co zrobiłem wcześniej.
Zahaczył o drzewo.
osiemnaście!
Hippies.
Jezus! Sekundę!
Przegram znowu.
Ale zrobiłeś te osiemnaście?
Ta, osiemnaście sześćset.
Ta.
O kurde.
No, nie zatrzymałem się nawet na sekundę, kolego.
osiemnaście czterysta!
Dobra, z***. <laughs>
<laughs>
No k***a, jak? Przecież ja się nie zatrzymałem na sekundę, żadnego błędu k***a, popełniłem. Dobra, no nie wiem, jak to zrobić, czekaj.
Kur... Zrobię to.
Ty nie możesz popełniać błędów i w ogóle nic nie możesz popełniać.
Nic nie możesz k***a zrobić.
piętnaście
Jak piętnaście k***a?
I co?
Żartuję, żartuję, nie podniecajcie się.
O.
Chciałbym mieć.
<laughs> Ale się nabrałem!
Ale mnie wbił. <laughs> Mówię, nie wierzę, k***a, to, że chłop takie coś u***ał. Mówię, no nie ma opcji. O, ale się w***ole.
Jest!
Letki tilt.
osiemnaście! No nie!
Nie zrobiłeś.
siedemdziesiąt milisekund.
Nie, do to już mnie palec boli. <laughs> Dawno mnie tak palec nie bolał, panowie.
dwadzieścia. Plec, plec.
Nie, no nie ma szans. No jedź, kurwa. Ej, nie, faktycznie ten hippies do wyj...
O kurwa.
z tej mapy.
Nie da się, nie da się, hippies jest... No mówiłem ci, że jest strasznie, no stary, no nie da się hippiesem grać.
dwadzieścia dwie śmierci, kurwa, to za mało.
<laughs> Przy stu to już byś miał to wy... O. Przy stu to już byś miał ogarnięte. A.
No i...
Aj.
Ja!
Nie, to jest żart, że ja dziewięćdziesiąt trzy milisekundy je...
Ej!
Opuść te ręce, kurwa, śmierdzi, rozumiesz?
<laughs> No dobrze, ty nie podnosisz hipisie.